Chcesz uciekać? No kurwa! Co to za pierdolony support mamy?
<laughs>
Nie spamuj drewno! Hej, no to jest już w kolejnym odcinku Walka na Ninja Storm 3 Full Burst. Okej, kogo by tu sobie wziąć? A niech będzie kurwa moja standardowa postać. Będzie też to i to co zawsze. Kogo ty wzięłaś?
Niespodziankę ci zrobię.
Znowu jakiegoś kurwa Mongoła spamerskiego.
Kurzysz się.
Jak wziąłeś Deidarę, to wychodzę z tej walki.
Nie, gorzej. <laughs>
Gorzej?
Dużo gorzej, dla ciebie gorzej.
Kurwa nie.
<laughs> Kurwa tak.
Kurwa no nie!
<laughs>
Wyjebie ci prawa autorskie na tym filmiku.
Mówisz? Ale to twój filmik.
No i co z tego? To tym bardziej wyjebie ci prawa autorskie. Kurwa! Kurwa jebaj tego Rasengana!
Come on, come on. <laughs> Aż twojego.
To moje supporty! No patrz!
No, zapraszam.
Czekaj, daj moment, daj mi się poładować, daj moment. Czekaj.
Aż ci dam normalnie.
Ej, patrz, a teraz stój w miejscu przez chwilę.
Chciałbyś. <laughs> Pomarzyć zawsze można.
A ja ci coś pokażę, musisz postać chwilę w miejscu, jak nie postoisz. Dobrze, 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 dobrze. Aj, proszę, każdy frajer się to nabiera. Teraz, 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 bo puść tego Rasengana! Co ty robisz, przygłupie?
Nie ma z tym Lee.
Kurwa, jakbyś nie mogł się też raz tego Rasengana złapać. Każdy debil się na to nabiera. Ale przeskok, pak, skacze. Tak nie umiesz.
Kurwa. <laughs>
A ten Lee jest wkurwiający.
I kto to mówi? <laughs> Teraz już wiesz na własnej skórze, co?
Ale ten Lee jest przejebany, ty. Dobrze go biorę zawsze. No i patrz, miałeś nie używać, ty kurwa, pierdolony kurwa karteczek, kurwa. Patrz!
Lol.
Jest! Jest! Spamerstwo to jest to!
Mówiłeś tylko, że mam nie używać tych wybuchowych, to nie używam.
Masz wszystkiego nie używać. Ja z tego nie korzystam, a ty cheatujesz. Proszę, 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 drugi raz Rasengan.
Kurwa, serio? Słuchaj, bo jak się zdenerwuję, <laughs> to zacznę używać.
Chyba ci nie idzie, chyba ci coś nie idzie. Chciałem mi postać buchnąć, bo jak nie możesz wygrać moją techniką. Proszę bardzo, znowu drewno marnujesz jak jakiś osioł.
Mówisz?
Proszę, ja mam pełne prawie. Gdzie ci teraz ucieczkę chcesz? Gdzie chcesz ucieczkę? No kurwa! Co to za pierdolony support mamy?
<laughs>
Nie spamuj drewno! Użyj tego Rasengana! Kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę, no, muszę się skupić, bo...
No, zapraszam.
Czemu?
<laughs> O, i idealnie jeszcze przed paskiem tego.
O, nie przegrałem.
Jeszcze nie możesz przebudzić. <laughs> I ci ten pasek zostawię.
Tak, to przebudzenie jest useless. Dobra, trzeba coś myślmy.
Mówisz? Ostatnio chciałeś mnie zaspamić.
Wymyślmy, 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 jeben!
No błagam cię.
Kurwa, chuj, dupę.
<clears throat> No dajesz, poczekam. Aż ci postoję. <laughs>
Miałeś stać w miejscu.
Chciałbyś.
Papo.
<laughs> No, dawaj.
O, ale ja jestem taki głupi.
Dawaj. <laughs>
Chodź tu, chodź tu.
No, come on, z tym team ultem.
No chodź, no chodź, no chodź.
<laughs> Chciałbyś.
Czemu ty... Czemu tak wysoko do góry skaczesz? Ja tak nie umiem.
Bo skacze podwójnie?
No.
Bo skacze na dwa razy naciskaj skok. Widzisz? Dopiero odkryłeś to?
A mi na boki skacze jak przygłup.
Bo jak przechylasz gałkę, to co się dziwisz?
No. Kurwa, no na czas to przegram. Dobra, chuj. Czemu by nie? No w końcu pierdolniemy.
Już się nie boję. <clears throat>
Pierdolniemy parę tych. To nie miało prawa się udać, dobra, chuj. Czemu by nie, spróbujmy. Kurwa, no ten jest do dupy! No ja pierdolę, zrób ty coś wreszcie! Drewno! Ucieczka! Kurwa!
Chyba nie pykło, co?
白眼に死角なし。
Ja jebę na to nagrywanie tego gówna, ty, nie no.
身をもっ て分かっただろう。
Teraz zmieniamy rolę, ty ja kurwa, nie, ja idę grać z kim innym. Kolegów szukać, czekaj, kurwa, kto jest na tym streamie?
<laughs>
Kto tu jest? Szajek, kurwa, chuj wie kim są ci ludzie, wyświetl znajomych. Kto tu jest? O, no Egzo, jego lubię prać po dupie. Hola tu.
Okrutnie, wiesz?
Raz. Dobra, cześć, do zobaczenia, cześć!